Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. I tak jak dzisiaj obiecywałem, będzie dziś odcinek z Minecrafta. Jak widzicie, Minecraft mój się uruchamia, więc za chwilę no, zaczniemy. Okej. Trzeba się zalogować, bo to jest Xbox One. A ja wcześniej nagrywałem na Xbox 360. Ale teraz już nagrywam na Xbox One. Ale jeżeli będziecie chcieli, to mogę też nagrywać na Xbox 360 jeszcze. O, jeszcze się coś wczytuje. Dobra, jest. Długo już tutaj ładuję. Ale możemy jakoś, mam nadzieję, że się szybko zrobi. Gram na Xbox One dlatego, ponieważ na Xbox 360 nie ma wersji 1.14. A 1.14 to bardzo fajna aktualizacja. Myślę, że fajnie byłoby jednak z niej nagrywać. Dobrze. Jestem. O, tak, chciałem wam pokazać ten oto świat. Tylko muszę wrócić się kolejką na początek i dopiero zacznę pokazywać. Kolejka jest bardzo długa. Żółwie. Ile jeszcze będę tak jechać? Raczej latać. Strasznie jest ona długa. Później wam ją jeszcze pokażę. Tak całą, ale normalnie, no to zacznijmy od samego początku.
No, jeszcze trochę nas czeka. Tutaj też są koordynaty, więc też jest lepsza trochę wersja. Pewnie nie widać całego ekranu. Niestety trudno się o to trochę postarać. Czasu, kiedy zmieniłem okładkę telefonu. Wcześniej miałem jeszcze trochę łatwiej, ale teraz to już jest trudniej mi trochę nagrywać, ale myślę, że dam radę. No, już jesteśmy w tej wiosce, za chwilę będziemy na miejscu. Czemu w ogóle w kominkach się nie pali? O, już leci. Dobra, widzę ogień. Za chwilę będziemy na miejscu. No i już jesteśmy. O matko, jak ten hotel widać. Tak, na początku chciałbym zacząć od tej wioski, która nie zawsze wyglądała tak, jak teraz wygląda. Miała bardzo dużo dziur, w ogóle dziwnie wyglądała, ale ja trochę się o nią postarałem. Teraz jest ona dość ładna i w ogóle są ciekawe rzeczy. Jest rybak, a wcześniej go nie było. Budowałem tutaj kilka domów z innych wiosek pobliżnych. O, na przykład taki, albo taki, albo taki, albo taki, taki. Dużo ich wybudowałem, nie będę mówić. No i jeszcze budowałem plac targowy. O Jezu, ile tu jest wieśniaków. Strasznie tu jest ich dużo. Handlują się i handlują. A tutaj rybak sobie stoi. Czemu nie jesteś w pracy, rybaku? No, to jest ta wioska. Ona jest bardzo fajna według mnie. O, jeszcze będę budować tutaj jakieś domy. Będziemy może też wcześniej na tym świecie grać. Teraz przejdźmy do tego drugiego. Ta budowla nie została stworzona przeze mnie, od razu mówię. Zostało to stworzone przez mojego brata. Jest tutaj dużo różnych wieśniaków. Są rybacy, jest ksiądz. O, jest ten. Co on robi przy tym? Czy to jest przypadkiem bibliotekarz? Dużo jest tutaj no rzeczy. Teraz może po kolei pokażę wam wszystkie miejsca. Więc tak, tu jest pokój główny, gdzie się wchodzi i są tu skrzynki z jedzeniem.
Dobra, chodźmy dalej. No, co jest? Wyżej są domy. Dziwnie są trochę zaprojektowane, ponieważ żeby wejść na przykład do jakiegoś tam pokoju, trzeba przejść przez inne. Więc jest to trochę dziwne, ale jeszcze raz powiem, to nie ja budowałem. Kolejne to biblioteka. No i tutaj są statywy do czytania. Mojemu bratowi bardzo się spodobały. Chodźmy wyżej. Tutaj mamy basen, który też jest dość dziwny. Kolejne piętro to szkoła, gdzie uczniowie mają nawet kota. To jest dość dziwne i są statywy. Pulpity to znaczy. Chodźmy dalej. Tutaj są znowu pokoje, tylko że tym razem mniejsze trochę. A tutaj też są pokoje tworzone przeze mnie. Mogę je pokazać. Tylko on dawał do rzeczy, do środku rzeczy, więc które mogą być trochę dziwne, że one się tutaj znajdują, ale to nie ja je tutaj wsadzałem. Każdego pokoju wsadzał beczki, nie wiem po co. A, tak wyglądają. Idźmy dalej. I znowu pokoje, znowu budowane przeze mnie. Tutaj mają też balkony. O Jezu, dużo tutaj też jest pokój, ale już nie będę może pokazywać. Tutaj zrobiłem takie coś. O, to jest ostatni pokój. Dobrze. Teraz wyżej jeszcze. Jeszcze wyżej znowu pokoje. Więcej. O, tutaj jest ten kartograf, który ma swój stół. Jeszcze wyżej jest kościół, gdzie ma ksiądz swoją pracę. Strasznie dużo tu jest rzeczy, wiem. Na kolejnym piętrze jest kino. Na jeszcze kolejnym znowu pokoje. Na jeszcze kolejnym znowu pokoje. Za dużo tych pokoi jest trochę. I dalej jeszcze nie tworzył. Ale widać, że już chciał zacząć. Teraz ostatnia rzecz, jaką chciałbym pokazać tutaj. Jak tu się długo schodzi. Ostatnia rzecz to jest kolejka. Co jest w jedną i w drugą stronę. Czemu może pokażę tą krótszą? To kolejka, którą właśnie pokazywałem. Jezu, jak to jest ciemno. Lepiej wezmę miksturę w ciemności widzenia. Dobrze, już jest jasno. Tak, to kolejka stworzona przez mojego brata. Jedzie ona przez las i ona jest krótsza o wiele od tej, którą chcę pokazać. Czyli tą, od której tam zaczęliśmy.
Ten, jak włączyłem ten dźwięk. O, nie, kotek. Ja mówię ocelot. Ciekawe, co on tu robi. Dobra. No to tutaj jedziemy. Trochę taka, nie wiem, jakby to powiedzieć. Nawa. Tam jest wioska, z której brałem kilka domów do tej mojej wioski. Jeszcze udaję, że to jest taki, jestem menadżerem tamtej wioski. O, tamtej jeszcze widać. Jeju, jak to kino wygląda, ten ekran. W ogóle to dziwnie wygląda trochę ten hotel. O, za chwilę się kolejka skończy. Wiem, że ona nie jest krótka, to znaczy długa. Mylę słowa. A tak w ogóle to jutro myślę, że znowu się pojawi odcinek z Brawl Starsa, z Minecrafta już nie. I niestety do końca tygodnia nie będę mógł niestety znowu na Minecrafcie nagrywać, tylko Brawl Stars. O, koniec. Ale nie będę mógł właśnie nagrywać Brawl Stars, nie Brawl Stars, tylko Minecrafta do końca tego tygodnia. W kolejnym znowu zaczniemy nagrywać tą, jak to się nazywa, Minecrafta. A na razie dzisiaj jest jeden odcinek z Minecrafta. Jutro będzie kolejny z Brawl Starsa. No i tak myślę, że może zrobimy też ze starych gier, takich jak Atak Złomiarzy, który kiedyś tam demonstrowałem. Nie wiem. Coś tam wymyślę. Dobrze. I teraz druga strona, czyli tą, którą ja robiłem. Według mnie jest ona o wiele fajniejsza niż ta mojego brata strona. Że tutaj zrobiłem coś takiego, że widać tutaj takie no szkło. Nie wiem, tak mi się to spodobało. Jedziemy w ogóle tutaj przez skórę. I zapytałem się mojego brata, czy zniszczyć tutaj te wszystkie kamienie i wstawić te białe bloki. On powiedział, że nie. Że wie, jak przy tym metrze, pamiętacie, w serii budowle, się męczyłem. Pamięta, że tak dużo musiałam budować, więc powiedział, że nie. A tak w ogóle to się, seria budowle będzie mogła... Będziemy znowu kontynuować serię budowle. Właśnie, tak jak mówiłem, za tydzień w sumie równym. Nagram odcinek z budowli. I słuchajcie, bardzo dużo się zmieniło na tym świecie. On się nazywa Neworld CC, jakby coś. Dziwnie go nazwałem, ale tak się nazywa. I oczywiście seria budowle. Myślę, że też z Dawidem zrobimy kilka odcinków. Znowu, nie wiem, zaproszę go może. Raz już chcieliśmy nawet nakręcić, ale za bardzo się męczyłem. I jakoś tak nie miałem raczej weny, ale spokojnie. Moje filmiki powracają i mój kanał. Poza tym dzisiaj też, jak wiecie, zakładki dałem do mojego kanału.
Wiecie, bardzo długo będziemy jechać tą kolejką. Naprawdę strasznie długo, ponieważ kolejka, ona jest bardzo strasznie długo, nawet nie ma co mówić. Najdłuższą kolejką, jaką kiedykolwiek budowałem. A miałem kilka ciekawych światów, na których budowałem super kolejki. Będziemy też mieć Survivala, zrobimy też jakieś odcinki. Ostatnio też go trochę polubiłem. To nakręcałem tylko z Creative'a, ale no, Survivala też mogę trochę ponakręcać. Pokażę wam też taki świat, w którym walczę z mobami, który jest bardzo dziwny, nie? No i no tak jakby, no trochę powiedzieć, będzie dziwnie trochę wtedy. Można się na tym świecie trochę uśmiać, ale dobrze, teraz. Budowałem tą kolejkę strasznie długo. Jeszcze czeka nas chyba połowa trasy. Jeszcze widzieliście przez ten ocean jeszcze. Nie wiem w ogóle co mówić podczas w tym czasie. Rzucać może tymi miksturami. Może świnia się... Może świnie trafię. Nie, nie trafiłem jej. Szkoda. <gasps> Świnia! Trafiłem ją? Nie wiem. Oj, właśnie tutaj pod wodą zrobiłem coś takiego, ponieważ odkryłem, że teraz w tej wersji może też być pod wodą tory. Wcześniej się nie dało. O matko, jak to będzie długo trwać. W Brawl Starsie już to mówiłem, choć pewnie mnie nie słyszeli, nie słyszeliście, ponieważ muzyka tak strasznie zagłuszała, ale mówiłem w Brawl Starsie coś takiego, że wczoraj oglądałem filmy. Filmy moje i postanowiłem, że znowu będę nakręcać. Nie wiem, czy od zakończenia roku też tak będzie. Może będę mieć za dużo rzeczy, ale myślę, że na razie jak do końca wakacji na pewno będą, na pewno, no może nie na pewno, bo jak mówiłem też nie obiecuję niczego, ale możliwe, że będą codziennie filmy. Nawet czasami po dwa. Jeszcze nawet nie dojechaliśmy do oceanu. O matko, jak ta droga będzie długo trwać? Nie wiem, czy może jej nie przerwać.
Może gdzieś tak jak będziemy przez ocean jechać, to dopiero przerwę. Choć nie wiem. Przy oceanie też jest dużo ciekawych rzeczy. W ogóle to ja bym chętnie ustawił dzień. Tylko nie umiem tutaj. Nie umiem, żeby... O, ciągły dzień może. O, dzień jest. No, o, i znowu pod wodę i... No i to dzień to mi się... O, i znowu pod wodę, i znowu pod wodę. Może delfinka tam, żeby był w miksturze. Albo kałamarnicę. O, tak w ogóle właśnie. Teraz widzimy, zaczyna się ocean, a tam są jeszcze pole zamarzniętych kolców. A, tam dalej jest pole zamarzniętych kolców. Nawet nie wiedziałem. Ale też zauważyłem, mi się chyba wydaje, albo nie wiem, że chyba w 1.14 kolejka trochę zaczęła zwalniać. Choć nie wiem. Jeżeli to prawda, jeżeli nie, no napiszcie w komentarzach, czy mam rację. O, a tak w ogóle tam pamiętam, że jest jeszcze wioska piaskowa. Może do niej pójdziemy potem? Przejdziemy całą kolejkę. Widać kawałek domu. Pierwszy raz widziałam tutaj wioskę piaskową. Na nową. Bardzo fajnie wygląda. O, a tu są żółwiki. Jeden poszedł sobie popływać. O, tam było drugie, widziałam. Te mikstury fajnie tak spadają. Nawet nie wiedziałam, że one teraz tak spadają. Fajnie toną. Może zrobić takie bąbelki. O, fajnie to wygląda. No, zaczynacie się trochę nudzić. Tak, widzę koniec. Widzę statek. Tam to jest zatopiony statek, tak. Ale już widzę koniec tego oceanu i już przejdziemy tak już po normalnym, stałym lądzie, już nie po oceanie. Za chwilę będzie koniec. Jest tam też statek zatopiony, jak widać. Tam też widać. Jest stateczek. O, jakaś gromada rybek. A znaleźliście kiedyś statek taki na powierzchni? Ponieważ ja nie. A ja tak, to znaczy chciałam powiedzieć, takie na powierzchni. Właśnie na Survivalu jednym. Mogę następnym razem, znaczy nie następnym razem, tylko w kolejnym odcinku z Minecrafta wejdę na ten świat. Jest to świat Survival i pokażę wam ten statek. Na powierzchni nie został zatopiony, tylko taki, który pływa. Który nie popadł w ruiny.
Jest on na konsoli Xbox 360, dlatego nie pokazałem. Dzisiaj chciałem trochę tą nową wersję. Ja nie wiem, którą wolicie. 360, Xbox 360 czy One. Napiszecie w komentarzach, jeżeli w ogóle napiszecie, ponieważ nie wiem, czy w ogóle widzowie piszą w komentarzach. Jaka tam znalazłem. Ale jakbyś oglądał mój film i byś oglądał też moje poprzednie z Xboxa 360, to powiedz proszę, czy bardziej się podoba wersja, w której jest no Xbox One, no, czy 360. Które więcej mają się pojawiać, a które, albo na przykład w ogóle. Nie wiem, chyba każdy by chciał po każdej trochę serii. O, tutaj znowu wracam do tych lodowych gór. O, jeszcze tutaj przez las. O, tam jest mega tajka, może jakaś tam wioska będzie. W sumie nie, raczej nie. I za chwilę się zbliżymy do końca kolejki. Już jak się przejechało ocean, to już było blisko. Ale tu drzewo jest ścięte. Nie, robiłem tą kolejkę, to ściąłem drzewo. Górkę i w dół. I teraz tam się kończy. Będzie jechał przez górę, potem do zamarzniętych kolców. Dobrze. Możemy wyjść. Tutaj też w tej wersji. O, żółwiu. Ty masz wielki brzuch, czy mi się wydaje? No, wydaje. Dobra. Chodźmy. Kolejki. To jest to pole. Trochę dziwne, ponieważ obok pustyni, no i pole zamarzniętych kolców obok pustyni, no i tak się te trochę biomy zmieszały. Trochę to dziwnie wygląda, ale nie byłem twórcą Minecrafta i to nie ja nie byłem gościem, który stworzył ten świat. To znaczy ja go w sumie stworzyłem, no ale nie powiedziałem, żeby było tak dziwnie. A teraz do tej wioski. Gdzie ona jest? Gdzieś tam. Tak, tu jest ta wioska.
Jakbyście nigdy nie widzieli piaskowej wioski, to wam pokażę. Piaskowa wioska ma takie fajne domki. O, takie na przykład. Takie pustynne, takie arabskie trochę. Wieśniacy też to jest może trochę, no może nie ten, bo ten to akurat widać chyba mieszka na polu, gdzie jest no równiny. Tak w ogóle tutaj można wpaść niechcący pod wodę, więc też to jest trochę podejrzane. Ale to nie ja tworzyłem ten świat, jeszcze raz powtarzam. O, farmerze. O, tak wyglądają pustynni. Ty, ja zrobiłem tam, która ty się zaczarowałeś? Czemu jesteś zaczarowany? Hej! Gdzie on jest? Uciekł mi, a do domu poszedł. Tak. Ty w ogóle co masz? Kupienia. Ej, on nic nie ma, to jest chyba bezdomny. Znaczy bezrobotny. Ciągle mylę bezdomnych z bezrobotnymi. O, a to jest dom tego, kartografa. Tutaj sobie pracuje. A, fajnie on wygląda. Ale jest trochę dziwny. Tutaj kto jest? A, to ten bezrobotny. A nie, on ma. To jest rzeźnik. Co tu krowa robi? No. A, to jest kościół. Ten kościół ma strasznie dużo schodów. Tak jak moja latarnia na budowli. Na budowlach, seriach. Dobrze. To myślę, że no tyle wystarczy. No ta wioska co została pokazana. Więc myślę, że możemy kończyć ten odcinek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku jutro. No i cześć.